Dzień dobry. Korzystając jeszcze z kilku dni ładnej pogody, chyba jeszcze dwa będą takie powyżej 25 stopni, postanowiłem jechać dalej o kawałek na rowerze i zrobimy dzisiaj test, czy szosa będzie w stanie jechać dłuższy kawałek po ścieżce rowerowej i przetestujemy sobie właśnie tę ścieżkę rowerową, która się ciągnie od Paprotni aż do Sochaczewa. Ten odcinek, który mam zaznaczony, ma około 11 km, bo wiadomo, że tam kawałek dalej będę jechał. Zobaczymy, jak się jedzie, jakie są warunki, jak wygląda kostka. Zawsze ludzie narzekają, mówią, że szosa się nie nadaje. Zaraz się o tym przekonamy. Po całym wydarzeniu, po całej jeździe sobie omówimy i zostawimy jakąś rekomendację dla, powiedzmy, przyszłych kolarzy, którzy mogliby korzystać właśnie z tej dróżki rowerowej. Mamy tutaj pierwszy fragment ścieżki rowerowej prowadzący od samego Niepokalanowa do dawnej Poznańskiej. Jak widać, ludzie chodzą. Piach, podjazdy, zjazdy. Połamane odpływy. No ale jedziemy. Dobra, teraz musimy przejść przez jezdnię zgodnie z przepisami. Teraz mi ktoś przejedzie pewnie. I za chwilę zaczynamy naszą podróż. Przed nami prosta droga do Sochaczewa, ale już wrócimy sobie w inną drogę. Niestety się nie udało przejechać. Jesteśmy Paprotnia. Wjeżdżamy na dróżkę rowerową i jazda do Sochaczewa. Moglibyśmy jechać tędy po szosie, ale wypróbujemy trudniejsze opcje, czyli drogę rowerową. Zaczyna się ładnie, równa. Weź to baum, dziury.
Sobie przysiadów porobię, bo trzeba wstawać co chwila, trzeba uważać, czy coś nie wyjeżdża. No, słabo jest. Ogólnie to najbardziej przerażające są te przejazdy przez wjazdy do posesji. Są zupełnie innej konstrukcji. No i tak to jest. O, jedziemy teraz jakąś prędkością i nie wiadomo, czy w tej kostce nie będzie jedna zapadnięta, większa szpara, że zapadnie koło. No i się będzie można zabić. O, już tu jest pofałdowany. Ta kostka Bauma jest w takim sobie stanie, a mamy przejazd, trzeba zwolnić, więc jak już mamy jakiś rozpędzoną, to jak mamy jakiś pęd, to go tracimy. O, i się zaczyna. Jak na rollercoasterze. Góra dół, o zobaczcie. Zaczynają się dziury. To niby nic, no bo jak się ma górala, to co to jest? O kurde. Ale jedziemy teraz 24 na godzinę i przecież można się zabić. A w ogóle tutaj takim dosyć nieprzyjemnym aspektem jest płoty. Te płoty, które są dookoła nas, one są często niskie i zakończone kolcami. Jakby broniły jakiegoś zamku. Palisada. Przy czym jedyne, kogo mogą nadziać, no to chyba rowerzysta, jak spadnie. To musimy przejść bokiem, przejechać. Uwaga! No właśnie. Zapomniałem, że dzwonek jeszcze potrzebuję, ale w sumie nie wiem, czy będę tędy w ogóle jeździł, bo nie jest to za przyjemne. Jesteśmy już chyba niedługo będziemy dojeżdżać do połowy. Miejscowość, która brzmi jak połowa drogi, to jest faktycznie połowa drogi do Sochaczewa. Gdzieś tak powiedzmy. Słaba droga bardzo. Tutaj jest w wielu miejscach są zapadliska, również korzenie, które gdzieś tam rosną pod ścieżką. Tutaj akurat tego nie widać, ale w stronę Warszawy to bardzo dobrze widać, nawet w takiej ścieżce co dłużej.
No już teraz to nie jest tak kolorowo. Każdy podjazd jest asfaltowany, a droga jest z kostki. Potrafią być szpary pomiędzy, bo jak tutaj na przykład bardzo mocno to odczuwa się na kole. I no niestety, ale prędkość już nie może być duża. Chyba dojeżdżamy do Piasecznicy. Piasecznica, o, jest chyba, tak, jest znak drogowy tu w lewo i na Szczytną. To nie jest to Szczytno policji, tylko Szczytno tutaj mazowieckie pod Sochaczewem. O, ciekawostka, ciekaw jestem, czy przyjadę. O, przyjadę. Ale tak wjechał, że ledwo. Gdyby się nie odsunął, to bym nie był w stanie. A, no i co z tą Piasecznicą? Piasecznica jest w lewo. I co to jest Piasecznica? Bo w ogóle nazwa, jak to w Polsce ma jakieś tam znaczenie lub w ogóle nie ma. Jak jakieś na przykład opypy, które się mieszczą pod Grodziskiem Mazowieckim. Ale akurat Piasecznica to jest ciekawe, bo jest to urządzenie, które było montowane w parowozach i służyło do posypywaniu piaskiem szyn w momencie, kiedy występowało zagrożenie utraty przyczepności, czyli na przykład przy wjeździe pod górkę zimą czy coś. O, no właśnie, mamy jeszcze tutaj, mamy tutaj pieszych. Oczywiście pieszych trzeba uważać na pieszych, trzeba ich przepuścić. W razie jakby nastąpiła jakaś kolizja interesów. No ale ogólnie jedzie się teraz w miarę ok. Tam były te dwa odcinki, które były, no to nawet powiem szczerze, dosyć niebezpieczne. No i chyba to jakoś tam punktację ujemną dodało do zastosowania tej ścieżki jako ścieżki rowerowej. Jadę dalej. O, i dojechaliśmy już do Marsa. W sensie nie, że do tej planety, tylko do... Tu jest fabryka. Produkują tutaj żarcie dla psów, jakieś whiskasy. Czasami jak się tutaj jedzie samochodem, no bo tutaj za często rowerem nie jeżdżę, to pachnie takimi gotowanymi ziemniorami.
No i to właśnie tu się to wszystko gotuje i przetwarza na nisko wydajną karmę dla zwierząt. Mamy tutaj teraz światła, zjazd na Żelazową Wolę. Jak wiemy, tam nasz największy, najbardziej znany kompozytor się urodził i rozwijał swoje talenty. Ale jedziemy prosto. Chodź. <clears throat> Ostatnie zakrętasy. To już są takie ścieżki, że nie da się szybko jechać. Zobaczcie, tu trzeba podjechać, zwolnić. Znaczy może jak ktoś ma jakiegoś górala, to może, ale tak to nie. O, to są te właśnie przykrycia tych odpływów. Już jesteśmy Sochaczew wieś. To jeszcze kawalątek. No, tutaj nie odpuszczam. Nie wiem, jaka jest trasa. W sumie takie ścieżki z kostki Bauma są jak rzeki okresowe w Afryce. Czyli nie wiadomo, co na nich może nas spotkać. Szkoda, że tego nie nakręciłem, a już na pewno nie będę tędy wracał. Przynajmniej w tą stronę. I było rozstąpienie. Cała kostka się rozeszła na boki, zapadła się po bokach i wypiętrzyła na środku. Już widać wielkie M. W którymś filmie było, jakiś wampir się chyba obudził i stwierdził, że M to jest znak Mefistofelesa. Jaka to była komedia? Taka dosyć zabawna nawet. Jak ktoś pamięta, to w komentarzu poproszę. Bym obejrzał to, ale nie pamiętam, jak się nazywało. No i dobra, jesteśmy w Sochaczewie. Tak jak mówiłem, ten odcinek miał 10 km, a ode mnie jeszcze chyba 2. Tak więc 12, no. Nie, że liczyłem, tylko W sumie. O, a co tu się dzieje? A nie, w sumie jest ok, bo tu jest rozjazd w lewo. Tu jest chyba plac budowy. No właśnie. O, jest budowany nowe centrum handlowe. Dobra, przejadę sobie jeszcze kawałek. Przejedziemy na drugą stronę i się zastanowię. Stanę na chwilę pod makiem. Jeść tam nie będę, bo nie mam po co. Tu sobie zjadę, bo tam będzie ciężko. Nie chcę mi się ścigać po rondzie. Dzięki. Jednak wracam troszkę bokiem. Mamy teraz dwucyfrówkę. Ja niespecjalnie lubię jeździć po dwucyfrowych. Będę jechał poboczem. Tu po prawej jest droga, ale ona jest chyba się kończy tam zaraz i bez sensu. No, zostało mi jakieś około 15 km, ponieważ jadę inaczej, bo nie będę się tutaj tłukł z tymi samochodami. Taka wycieczka do ronda i z powrotem. Też po to, żeby troszkę sobie nogi rozprostować. No tak jak mówiłem, i tak się kończyła bez sensu. Tu trzeba uważać, bo co prawda to jest wysepka do kontroli, to czasami potrafią tędy wjeżdżać. A raz widziałem, jak BMW tędy wyprzedzało dwa samochody jadące po lewej. To widok niesamowicie mrożący krew w żyłach. Prawo jazdy od razu trzeba by było rekwirować z samochodem. No za chwilę ostatnie paręset metrów i skręcamy w prawo.
Na zaś włączam, zobaczymy, czy będę miał przejazd. No i czy przejedziemy, czy będzie czerwony. Boże, jeden cud. Przejechałem. Pierwszy raz od dawna. Dobry dzień. Zaraz dojeżdżamy do Dębówki. To będzie jakaś taka połowa drogi. O, kukurydza. Nie wiem, czy widać tu po prawej silosy Bakomy. Bakoma, ta taka od jogurtu. Firma, która przyczynia się do znacznej otyłości w tym kraju, bo o ile Coca-Cola wszyscy wiedzą, że jest susząca, bo ma dużo cukru, to sama Coca-Cola wprowadziła mnóstwo napoi bezcukrowych. Swoją drogą bezkofeinowa Zero jest bardzo dobra i smakuje jak kiedyś cola. Tak ją pamiętam. Cukrowej w ogóle nie piję, bo jest mdła i nie jestem w stanie tego smaku znieść. A Bakoma ma jogurty, które mają powyżej 6 gramów cukru i w mniemaniu większości ludzi jogurt jest czymś zdrowym. Jak, nie wiem, jak kasza. <laughs> Nie no, żartuję, ale no na pewno jeżeli kogoś się zapytacie, czy cola zero, czy jogurt jakiś, nie wiem, jagodowy u Bakomy, to wszyscy powiedzą, że jogurt. No. O, już dojechaliśmy prawie. Przed nami parkolas. Zaraz dojedziemy do ścieżki rowerowej, po której wczoraj jechaliśmy. Ja właściwie jechałem, a wy ze mną. I też niedługo. Może zaraz kawałek nagram, żeby było, że jest ta ścieżka jeszcze tutaj.
Jesień już pełną gębą. Liście lecą z drzew, osadzają się na ścieżce. No już za chwilę powegetujemy sobie. Człowiek powinien jak jeż zwinąć się i dopiero się obudzić na wiosnę. Zrobimy tak, że ostatni odcinek sobie zrobimy po lesie. A to jest tutaj tulipanowiec. Drzewo, które kwitnie jak tulipan. Ma kwiat, tylko rośnie na drzewie. Ładny jest ten park, muszę przyznać. O, muszę zdjąć okulary. No jedziemy przez żwirowisko. A właśnie. Nie ma co się robić. Nie ma co się szczypać. O, ale przynajmniej nie wieje. Jest przyjemnie. Oj, właśnie wybiło kierownicę. Trudno. Tu dopiero widać prędkość. Jadę niespełna 20 km. Dopiero to czuć. No sprawa, że mogę nie mieć GPS-a, więc mogę jechać szybciej. Tak, chyba nie ma GPS-a. I chłopaki coś jarali chyba. To był zapach taki, wiecie, spod pachy.
Znowu trasa na 30 km. Mamy 28,9 teraz, więc pod domem będzie około 30,5. Teoretycznie miałem zaplanowaną ją trochę dłuższą, bo chyba 34, ale nie mam czasu dzisiaj. Muszę jeszcze jechać po siano dla koni, pożyczyć przyczepę, załadować, rozładować, oddać przyczepę.
Ale to tak śmiesznie wyglądało, jak
No, typy mało nie wpadły. A i mamy tu przejście podziemne. Ostatnio z niego nie korzystałem, bo nie miałem hamulców. No i mogłoby się to skończyć tragicznie, ale to przetestujemy. Tył działa. Przód też działa. Wróciłem właśnie z sianem. Miałem podsumowanie zrobić trochę wcześniej, ale zrobię teraz. Droga rowerowa Paprotnia Sochaczew, odległość około tam 10, może 11 km, bo zależy, z którego punktu startujemy, gdzie tam liczymy sobie dojazd, no bo jeżeli do samego granicy Sochaczewa, no to jest około 10, tam do ronda, no to jest około 11. Trasa, zacznijmy od negatywnych rzeczy. Trasa jest słabej jakości, nierówna, zdarzają się odcinki równe, ale ogólnie przeważają odcinki nierówne. Są wjazdy, wyjazdy z domów, przerwy pomiędzy dróżką a wjazdem. Te wjazdy są dowolną metodą, techniką budowlaną tworzone. Są zakręty gwałtowne, takie, że niezależnie od koła, nawet na góralu trzeba by było uważać, żeby tej przyczepności nie stracić i nie wylądować w rowie. Oczywiście to wszystko przekłada się na czas. W tym przypadku tam wyszło mi około 30, powiedzmy, minut na dojazd do tego Sochaczewa.
Może 35. Czy to jest dobry czas? No może jak się jest starszą panią, no to to by był dobry czas. Myślę, że dla mnie to jest czas taki sobie. Można by było to dużo szybciej zrobić i nie korzystając z tej dróżki. Jakie są plusy tej dróżki? No bo jakie są? No rzeczywiście, jeżeli ktoś jeździ wolniej, może poświęcić trochę więcej czasu, żeby się skupić i może sobie pozwolić, żeby na przykład poświęcić, nie wiem, godzinę albo półtorej na dojazd do tego Sochaczewa, no to ta dróżka jest ok. Będąc odpowiednio skupionym, jesteśmy w stanie normalnie, bezpiecznie przejechać. Jaki jeszcze jest plus? No plus jest duży tej ścieżki. Jeszcze jeden, który w sumie no nie wziąłem pod uwagę na początku, ale no jednak jest to trochę osłonięte od wiatru i można troszeczkę mniej energii zużyć na przejechanie tej samej odległości i tak dalej. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Mi się dzisiejsza wycieczka bardzo podobała. Myślę, że to będzie jakiś teraz taka dłuższy cykl, ponieważ zacząłem dopiero teraz jeździć. Wcześniej miałem remont, różne rzeczy, które jakoś nie pozostawiały mi siły, żeby jakby to dalej kontynuować. Tak więc najprawdopodobniej następną trasę, bo już sobie tak pomyślałem, że pojadę tym razem w drugą stronę, czyli z Paprotni do Warszawy. I tam będą dwa odcinki. Pierwszy odcinek to jest do Błonia, a może zrobię oddzielnie, czyli najpierw do Błonia, a później od Błonia do Warszawy, bo od Błonia do Warszawy jest naprawdę fajna ta ścieżka, więc od razu trochę zdradzając, no, będzie to dużo, dużo prostsza, jakby prostszy przejazd. Ci, co wytrwali, to teraz dzięki za oglądanie. Spodziewajcie się pewnie takich jeszcze kilku filmów na pewno. Ja będę jeździł przez praktycznie całą zimę. Lubię jeździć poniżej zera. Wtedy jest mniejszy wiatr, jest dużo przyjemniej. Co prawda trasy są krótsze, ale coś za coś. Zawsze ruch. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.